Chodzieski Urząd realizuje drugi etap projektu Mobilność Miejska. W tej fazie oprócz budowy ścieżek rowerowych i chodników zaplanowana jest rozbudowa sieci rowerów miejskich o kolejnych pięćdziesiąt jednośladów. Zmodernizowane zostanie także oświetlenie drogowe na nowych ścieżkach. Wszystko po to, aby w przyszłości do centrum wjeżdżało mniej samochodów.
Nawet jak mieszkamy, nie wiem, na ulicy Sienkiewicza, to do kościoła byśmy najchętniej pojechali samochodem. Więc to przestawienie myślenia, sposobu myślenia musi nastąpić, jeżeli chcemy w przyszłości oddać miasto Chodzież naszym następcom jako miasto ekologiczne, zdrowe.
Na kiepski stan chodników od lat narzekają mieszkańcy miasta. Już niebawem się to zmieni. Za dwa lata chodzieżanie przejdą się nowymi traktami między innymi przy ulicach trzeciego Maja, Świętokrzyskiej, Tadeusza Siejaka czy Osiedlu Leśnym. Dokończony będzie także brakujący odcinek trasy rowerowej na promenadzie przy Jeziorze Miejskim.
Jazda rowerem jest bardzo ekologiczna i, i wpływa pozytywnie na zdrowie.
Jest dużo innych rzeczy do zrobienia niż te ścieżki rowerowe.
Chodniki na ulicy Paderewskiego przed gimnazjum. Jak na cmentarz się idzie, też tam są te chodniki beznadziejne.
Z nowych tras cieszą się lokalni cykliści, bo turystyka rowerowa jest coraz bardziej popularna. Jednak jak dotąd tych dobrych ścieżek brak.
Każdy metr ścieżki jest na wagę złota i mm, nie ma co ukrywać, że jeszcze przez wiele lat w Polsce ścieżek rowerowych będzie brakowało. Zawsze będzie ich brakowało, więc dla nas to jest bardzo dobra wiadomość.
Wartość projektu to blisko dziesięć milionów złotych, z czego osiem milionów to dofinansowanie z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.